Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity SA, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem AI w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od 2022 roku. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od 2010 roku.
Po zakończonych trzech kwartałach naszego roku obrotowego nasza grupa zanotowała przychody ze sprzedaży na poziomie 697 milionów złotych. To jest o 20 milionów złotych mniej niż w ubiegłym roku. Zysk operacyjny wyniósł 76 milionów złotych i było 4 miliony niższy niż rok temu. Na te słabsze wyniki złożyły się przede wszystkim okoliczności ostatniego, trzeciego kwartału. Jest to kwartał, można powiedzieć, umieszczony pomiędzy dwoma sezonami, a w szczególności jest to kwartał najmniejszy i zaraz następujący po dużym sezonie grudniowym, w szczególności wina musujące, ale również inne wina i alkohole mają w grudniu bardzo wyraźny element sezonowości. I drugim takim faktem, który zaważył na słabszych wynikach trzeciego kwartału, było przesunięcie świąt Wielkanocy, na które w zeszłym roku sprzedawaliśmy w marcu, w tej chwili w kwietniu, więc tych około 12% spadku przychodów w tym kwartale, które w zasadzie w całości odpowiadają za mniejszy wynik narastający na sprzedaży. Połowa mniej więcej przypada na przesunięcie świąt Wielkanocy oraz pewna część, około szacujemy 3 milionów złotych spadku idzie na konto większych zapasów w sklepach spożywczych, które pozostały po sprzedaży grudniowej, niż ten poziom miał miejsce w roku ubiegłym. Więc mieliśmy do czynienia na tle też dosyć, powiedziałbym, słabej ogólnej koniunktury konsumenckiej, to o tym wiemy, z trudnym, ale sezonowo w zasadzie w większości stworzonym wyniku tego roku, tego kwartału trzeciego naszego roku obrotowego. W odróżnieniu do tych wyników operacyjnych, które są trochę słabsze niż oczekiwaliśmy, bardzo dobrze wyglądały przepływy finansowe. Myślę, że dla naszych akcjonariuszy to jest istotne z uwagi na oczekiwaną dywidendę. 109 milionów złotych pozytywnych przepływów finansowych to dużo, to więcej niż w roku ubiegłym, kiedy za ten okres mieliśmy 89 milionów przepływów, więc sytuacja finansowa spółki pozostaje bardzo dobra, zadłużenie niższe niż przed rokiem, przepływy operacyjne wysokie, więc pomimo pewnej korekty na poziomie zysków spowodowanej tymi słabszymi przychodami, perspektywy dla dywidendy również dobre. To przesunięcie na poziomie tych 6% czy powiedzmy nawet 6 do 9 milionów złotych liczonych wynikiem zeszłorocznym marcowym jest faktem. Te święta się odbyły w kwietniu. Gdzieś połowa, około połowy tego wyniku kwartalnego, no niestety przypada również na słabszą koniunkturę na rynku, również na rynku alkoholi, ale oczywiście oczekujemy dobrego i wzrostowego na poziomie sprzedaży kwartału czwartego. Jesteśmy przekonani, że po tym kwartale będziemy mogli wykazać, że ta, nazwijmy to, wpadka <laughs> trzeciego kwartału była przejściowa. Nie znaczy to, że żyjemy już od chyba 2 lat w rynku wzrostów. Rynek, wiemy, po tym kryzysie inflacyjnym jeszcze do siebie nie doszedł. Mamy w zasadzie lekkie spadki na ogólnym rynku alkoholi. Same wina zachowują się rok do roku, patrząc na ostatnie 12 miesięcy, płasko, więc no, możemy chyba mówić o rynku alkoholi w stagnacji. Na szczęście nasze marki również w tym trudnym Trzecim kwartale konsumencko wyglądały bardzo dobrze, także relatywnie do otoczenia konkurencyjnego, relatywnie do kategorii, w których działamy. Na pewno nie nastąpiło osłabienie pozycji naszych marek. Raczej większość naszych marek umocniła swoją pozycję rynkową. Oczywiście wychodzimy jeszcze nadal z okresu dużych zawirowań i turbulencji na rynkach i w łańcuchach dostaw. Informowaliśmy o tym w poprzednich okresach, że nasz poziom zapasów przede wszystkim był wyższy niż średni, albo może wyższy niż byłby potrzebny w takich okresach stabilności. O stabilności, jak wiemy, trudno dzisiaj <laughs> mówić w wielu wymiarach i znaczeniach tego słowa, również na rynkach, ale rzeczywiście ta sytuacja się stabilizowała, koszty spadały, na to wskazuje też poprawiona również w trzecim kwartale o 1,5 punktu procentowego marża zysku ze sprzedaży, zysku brutto ze sprzedaży. I to wszystko spowodowało, że zapasy również na koniec tego trzeciego kwartału były niższe. Ściągalność należności, drugi składnik majątku obrotowego, również była dobra, więc my w swoim portfolio biznesowym na rynkach, na których działamy, nie widzimy tutaj przynajmniej jakichś znaczących czynników ryzyka po stronie należności, więc oba te obszary zadziałały bardzo dobrze, zwiększyły swoją efektywność i stąd te około 20 milionów, niecałe 20 milionów więcej przepływów operacyjnych. No oczywiście w ubiegłym roku, jak pamiętam, liczyliśmy na nieco szybsze ożywienie koniunktury, w szczególności przez pryzmat sezonu świątecznego. Jak wiemy, ogólnie w konsumpcji w rynku spożywczym sezon grudniowy raczej rozczarował, więc na pewno nadal odkładana w czasie jest, można powiedzieć, reakcja konsumentów na jednak wydaje się, że już od dłuższego czasu rosnące wynagrodzenia realne. Nadal ten przepływ do konsumpcji no nie następuje w takim stopniu, jakbyśmy chcieli. Dotyczy to również rynku alkoholi. Na rynku alkoholi dodatkowo oczywiście również sporo się zmienia. Mówi się dużo o trendach związanych z ewentualnie mniejszym spożyciem alkoholu czy znaczeniem alkoholu, ograniczaniem konsumpcji. Mamy młodych, którzy też rzeczywiście wydaje się, że wnoszą nowe impulsy i nowe postawy. My widzimy to bardzo mocno na rosnącym segmencie tak zwanych naszych bezalkoholowych alkoholi, wina z dealkoholizacji, wina musujące z dealkoholizacji, również drinki, moktajle. To wszystko intensywnie rozwijamy na wielu poziomach, od kampanii dużej i strategii z marką Chin Chin Free, poprzez nowości i oferty do restauracji w naszych sklepach. Więc sytuacja jest dynamiczna. Dzięki projektom rozwojowym jesteśmy w stanie nadrabiać i próbujemy kompensować te różne nie zawsze korzystne okoliczności, w szczególności nadal dosyć słabą atmosferę konsumencką. Liczymy, że może w drugiej połowie roku już w ten sezon grudniowy będziemy wchodzić, no tym razem może rzeczywiście już w końcu z lepszą koniunkturą.
Partnerem programu jest spółka Emplocity SA, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem AI w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od 2022 roku. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od 2010 roku.